7 kwietnia już po raz ósmy w Państwowej Szkole Muzycznej pierwszego stopnia imienia Fryderyka Chopina w Krośnie Odrzańskim odbył się Powiatowy Festiwal Muzyki Polskiej. Wzięło w nim udział 38 uczniów ze szkół muzycznych pierwszego stopnia ze Świebodzina, Gubina, Słubic, Międzyrzecza i Krosna Odrzańskiego. Młodzi artyści rywalizowali w trzech grupach wiekowych. Każdy prezentował po dwa utwory, w tym jeden kompozytora polskiego. Na scenie zabrzmiały kompozycje m.in. Fryderyka Chopina, Ignacego Jana Paderewskiego, Mieczysława Karłowicza, Michała Kleofasa Ogińskiego, Witolda Lutosławskiego, Bogdana Dowlasza i Janiny Garści. Wśród nagrodzonych uczniów znalazło się wielu z Krośnieńskiej Szkoły Muzycznej. W najmłodszej grupie pierwsze miejsce zajęła Zofia Biernacka, wiolonczela, drugie Zuzanna Brysz, akordeon oraz Monika Wojciechowicz, fortepian, a trzecie Berenika Kusko, skrzypce. W grupie drugiej zdecydowanymi zwycięzcami byli uczniowie z Państwowej Szkoły Muzycznej w Świebodzinie, natomiast w trzeciej znów triumfowali krośnianie. Pierwsze miejsce Anna Stefańczyk, skrzypce, drugie miejsce Kinga Boryta, gitara i wyróżnienie Aleksander Nowak, fortepian. Tradycją festiwalu jest koncert w wykonaniu jurorów. Tym razem zebrani mogli usłyszeć duet fletowy Rafał Jędrzejewski, juror, i Agnieszka Kuchnowicz, nauczycielka Krośnieńskiej Szkoły Muzycznej.